Witajcie, witajcie. Laweta zatankowana, gotowa do jazdy. Jadę do Niemiec po Forda Fiestę. 10 rok, 1.4 benzyna, automat, co najważniejsze, automatyczna skrzynia biegów, 170 tysięcy przebiegu. Jestem już prawie na miejscu w tej miejscowości. Zobaczcie, wiocha zabita dechami. Także w takich małych mieścinach nawet czasami jakieś fajne auta można znaleźć. Ten nowy dom po prawej stronie, także sobie tam tyłem wjadę od razu. O, i stoi Fiesta, jak widać. Jesteśmy na miejscu, chyba jeszcze ich nie ma, bo jestem 20 minut wcześniej. No trochę brudny ten samochód, ale taki też oglądałem, także oby cena była dobra. Można im to wybaczyć, wyczyścimy. Tak jak stała, tak stoi. Kupię jeszcze do niej alufelgi, bo opony już są takie słabe. Także ładujemy, załatwiamy papiery, płacimy i uciekamy. Fiesta już załadowana, także idziemy robić papiery. Okej. Tschüss. Tschüss. No, zaczął padać deszcz. Auto zapięte pasami, także uciekamy do domu. Mamy jakieś 2,5 godziny, także to nie jest daleko. I jeszcze stanąłem za widna, żeby wam pokazać ten samochód. Wygląda spoko, naprawdę. Alusy do niej wjadą, okropi deszcz. Naprawdę najważniejsze, że automatyczna skrzynia biegów. Także tutaj wszystko technicznie jest w bardzo dobrym stanie. Oczywiście damy go na warsztat, sprawdzimy. Mam taki pomysł, żeby każdemu klientowi przed zakupem wymienić olej w silniku na świeży, także... No i właśnie wjechaliśmy do Polski z naszą Fiestą. <laughs> No słuchajcie, jest już ciemno. Trzeba rozpakować ładunek i iść spać.